Dwie minuty po szóstej w czwartek, 11 stycznia, dobijał się do mnie ktoś, więc otworzyłam drzwi. Oczywiście zostałam obudzona, dopiero miałam wstać 15 minut później. No i wtedy w drzwiach stanęło czterech funkcjonariuszy i jedna funkcjonariuszka Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wręczono mi postanowienie o przeszukaniu i zarekwirowaniu sprzętów. No, moje pytanie pierwsze, podstawowe, jakie zadałam, to jest dlaczego tutaj w domu, a nie w miejscu mojej pracy, czyli w mojej kancelarii, która, jak na pewno większość z Państwa wie, mieści się przy ulicy Grunwaldzkiej 29/2. I na to pytanie uzyskałam odpowiedź, że funkcjonariusze dostali telefon, że mają wykonać przeszukanie i zarekwirowanie moich sprzętów właśnie w miejscu mojego zamieszkania. No i zaczęło się przeszukanie, które trwało w sumie razem z całą procedurą spisywania protokołów 7,5 godziny około. No i przeszukano mi wszystko, zabrano mi laptop, telefon, stare telefony, karty pamięci z kamer i aparatów fotograficznych, które mają po 10-15 lat, na których są zawarte zdjęcia z dzieciństwa moich dzieci. Nie ma tam nic związanego z moją pracą, zresztą cała sprawa podobno jest związana ze Stowarzyszeniem Bronimy Munduru, które tak naprawdę ma chyba bodajże 3 lata niecałe, natomiast te rzeczy, które zostały zarekwirowane, są znacznie, znacznie starsze, więc tutaj to było dla mnie duże zaskoczenie i pomimo mojego bardzo stanowczego opanowania, że to nie ma żadnego związku z pracą, te rzeczy po prostu zostały mi zabrane.
Mhm. No dobrze, no i naród, ale przede wszystkim zabrano pani archiwum. To jest coś niesamowitego. Czy uzasadniono jakoś, że powiedziano w jakiejś sprawie, czy dopiero potem pani się dowiedziała?
To znaczy z tego postanowienia wynikało, że chodzi o Stowarzyszenie Bronimy Munduru.
Aha, okej.
Panowie doskonale wiedzieli, że jestem pełnomocnikiem tego stowarzyszenia. Zresztą chyba wszyscy o tym wiedzą, wielokrotnie na ten temat się wypowiadałam publicznie. No i argumentowano obowiązek, czy to, że muszą zabrać ten mój komputer, mój telefon, który jest tak naprawdę moim narzędziem pracy, bo tak wynika z postanowienia i tutaj nie było żadnej dyskusji dłuższej. Panowie byli bardzo stanowczy, powiedzieli, że i tak zabiorą. Wykazali się dobrą wolą, pozwolili mi zrobić kopię mojego komputera, ponieważ mnie obowiązują terminy sądowe. Ja tutaj nie mogę sobie pozwolić na to, że zostanę bez narzędzia pracy i bez przede wszystkim danych, na których pracuję, więc tutaj no muszę przyznać, że cała ta procedura przeszukania, cała ta interwencja ABW była zrobiona naprawdę z zachowaniem najwyższych standardów i tutaj nie mogę powiedzieć złego słowa na temat funkcjonariuszy. Oni zresztą działali w ramach tak zwanej pomocy prawnej, bo sprawę prowadzi ABW w Gdańsku na zlecenie prokuratora z Warszawy. I tutaj padło moje pytanie, dlaczego ABW w Gdańsku, skoro w Warszawie zdaje się też ABW ma swoją siedzibę, no więc Panowie powiedzieli, że nie wiedzą, no jest jak jest, zabrano mi wszystko. No na szczęście zaraz po tym udałam się na zakupy, kupiłam sobie nowy komputer, kupiłam sobie nowy telefon, no i wczoraj do 4 rano wszystko odtwarzałam, żeby móc po prostu wrócić do normalnego funkcjonowania.
Po co to wszystko było? Przecież jeśli jakiekolwiek wątpliwość, jakakolwiek sprawa, prawnika, który jest osobą publiczną i te osoby, które były również, ja to mówię, na które ABW naszło w domu, przecież można to było zrobić tak, jak się robi, wezwać na przesłuchanie, na spotkanie, na cokolwiek, tak? A robić taką szopę. Po co ta szopka?
No, wiedząc już, jaka jest treść wywiadu pana Tuska, w którym mówi, że zabierze się i bardzo szybko zrobi porządek z tak zwanymi prorosyjskimi agentami i wichrzycielami, którzy nastają na pokój i suwerenność naszego kraju, no to możemy się spodziewać, że jest to po prostu popisuwa i po to, żeby nas zastraszyć. Ja od razu chciałabym oświadczyć, że ja absolutnie nie jestem członkiem żadnego spisku. Wszystko, co robię, robię publicznie. Absolutnie nie jestem zwolennikiem żadnych tutaj zamachów stanów i nie współpracuję z żadnym obcym wywiadem. Jeżeli ktoś zna moją działalność od 3 lat, to doskonale wie, że ja właśnie staram się stać na straży konstytucji, praw i wolności obywatelskich i chronić Polaków przed tymi wszystkimi haniebnymi, absolutnie niezgodnymi z prawem działaniami, więc poziom i waga tych zarzutów, no bo to są zbrodnie, tak? Nie ma cięższych przestępstw w stosunku wśród tych, które znajdują się w kodeksie karnym, no to są to rzeczy, które my zarzucamy tym, z którymi tak naprawdę walczymy od 3 lat, a nie odwrotnie, więc tutaj mamy takie kuriozum, że zarzuca nam się to, co my zarzucamy tym ludziom od 3 lat, tak? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jaką uważam, że jest związana ta cała akcja, to jest to, że po pierwsze jest to próba zastraszenia nas, żeby nam pokazać, że tutaj nowa władza nie będzie się z nami tak patyczkowała jak ta stara. Zresztą ich działania to już widzieliśmy, jak wyglądało przejęcie telewizji, jakim cyrkiem jest żenującym to, co się dzieje w polskim Sejmie, które jest źródłem prawa w naszym kraju, które zamieniło się w showmeński cyrk bardzo niskich lotów i ta gawieć z zapartym tchem teraz ogląda te wszystkie obrady Sejmu. To jest po prostu niesamowite, jaki jest poziom intelektualny w naszym kraju. Więc tu jest z jednej strony właśnie demonstracja siły. Kolejną rzeczą jest to, że wydaje mi się, że tutaj miało to na celu, żeby zobaczyć, co my mamy, tak? Ja bardzo aktywnie działam od 3 lat, więc jestem przekonana, że tutaj chodzi o to, żeby sprawdzić, jakie mam nowe pomysły na utrudnienie życia ludziom, którzy działają niezgodnie z polskim prawem, którzy krzywdzą Polaków. I kolejnym elementem, jaki ja tutaj Jakie ja tutaj widzę, to jest po prostu no, odwrócenie uwagi prawdopodobnie od czegoś dużego, co się aktualnie będzie działo, czyli zawsze nas próbowali czymś zająć. Myślę, że jest to próba zajęcia nas i w najbliższych dniach dowiemy się, co się ciekawego, bardzo ważnego wydarzyło i na co my nie mieliśmy żadnego wpływu i nie oponowaliśmy przeciwko temu, byliśmy zajęci właśnie tym cyrkiem, z którym mieliśmy do czynienia w czwartek.
No tak jak pani mówi, to mam wrażenie, że to, co mówił kilka dni temu Tusk, że nie zawaha się wprowadzić nowej pandemii, jeśli będzie taka potrzeba.
To ja tego nie słyszałam, no to tutaj, no to tak jak mówię, no, wcześniejsza władza przynajmniej zachowywała pozory jednak tutaj respektowania praw i wolności obywatelskich, respektowania prawa polskiego i polskiej konstytucji.
Tydzień temu gdzieś, nie wiem.
Tutaj widać, że nowa władza absolutnie tutaj <laughs> nie ma takiego zamiaru. Tak jak już wspomniałam, to co się dzieje w parlamencie, to co powiedział pan Tusk, to jak wyglądało przejęcie telewizji, to jest po prostu skandal. No, jesteśmy powoli państwem z dykty, bananową republiką, no bo tego inaczej nie można nazwać.
No ja bym powiedział, że nie powoli, tylko już jesteśmy i to taką zaawansowaną. Dobrze, co teraz? Co pani planuje? Czy pani, no, zakładam, znając, że Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź nie poddaje się w takich momentach?
W pierwszej kolejności no to muszę odtworzyć wszystko to, co straciłam. Potem kolejną rzeczą, moim priorytetem są terminy sądowe, ponieważ no, obowiązuje mnie tutaj w ramach czynności radcowskich pewna procedura, więc tutaj to są te takie dwa podstawowe, priorytetowe dla mnie cele. Następnym oczywiście ja tego tak nie zostawię i tutaj zaraz opowiem szerzej, co jest dla mnie tutaj w tej sytuacji największym zaskoczeniem i najbardziej mnie zasmuca. Ale tutaj kolejną rzeczą jest jeszcze sprawdzenie, co ewentualnie ta akcja miała przykryć, tak? Więc tutaj coś się musi dziać, skoro tak, na tak grubą akcję sobie pozwolili panowie zarządcy, bo proszę zwrócić uwagę na to, że my już mamy potwierdzone, że ta akcja odbywała się u co najmniej 30 osób. Cały czas wpływają informacje od kolejnych osób, które zgłaszają się, które tego typu nalot miały, tak? Tutaj bardzo ważnym elementem jest to, że zabrano mi moje podstawowe narzędzie pracy, czyli komputer i telefon, którym znajduje się około 7 tysięcy spraw moich klientów. Tam jest cała baza klientów, tam znajdują się kontrakty, bo ja obsługiwałam również duże firmy, w tym koncerny międzynarodowe. Tam znajdują się kontrakty na setki, przepraszam, na miliony euro. Tam znajdują się kontrakty ze specjalnymi klauzulami na ogromne kwoty w przypadku naruszenia tej tajemnicy.
Ja oczywiście w momencie, kiedy ABW stanęło u mnie w domu, wykonałam telefon do izby. Udało mi się do niej dopiero dodzwonić za trzecim razem. Tam pani, która odebrała telefon, powiedziała, że ona zrobi notatkę, że przyjmuje do wiadomości i na tym się skończyło. Ja miałam dostęp do swojego telefonu do godziny 12:30 i od godziny bodajże 8:20 do godziny 12:30 z mojej izby, z Okręgowej Izby Radców Prawnych w Katowicach nie skontaktował się ze mną absolutnie nikt. Ja nie mam żadnej wiedzy w kwestii, czy moja izba podjęła jakiekolwiek działania, czy podjęła jakiekolwiek próby tutaj oponowania przeciwko tego typu działaniom, bo ja rozumiem, że tutaj w tej sprawie występuję jako pełnomocnik Stowarzyszenia Bronimy Munduru, chyba że jestem wśród tych rzekomych ewentualnie spiskowców, tak? Natomiast mnie już na aplikacji uczono, że ochrona tajemnicy zawodowej naszej radcowskiej jest święta, nie podlega żadnym tutaj uchyleniom, że mamy nawet pójść do więzienia, jeżeli nas sąd skaże, byleby chronić tajemnicę zawodową. Dlatego jeżeli moja izba zgodnie z przepisami została poinformowana przeze mnie o tym, że dochodzi do tak rażącego naruszenia, bo to jest tak naprawdę zamach na nasz zawód i na to, co daje rękojmi prawidłowego wykonywania zawodu, czyli zachowanie tej tajemnicy zawodowej, chronienie tych tutaj informacji odnośnie naszych klientów, odnośnie spraw sądowych prowadzonych przeze mnie, odnośnie kontraktów, no to ja jestem bardzo zaniepokojona kompletną, całkowitą biernością mojej izby. No chyba że coś się wydarzyło, ja o tym nie wiem. Mam telefon, bodajże przez 5 godzin nie było ze mną kontaktu, no bo nie miałam ani karty, ani telefonu, musiałam dopiero to wszystko sobie zorganizować. Natomiast do dnia dzisiejszego, czyli do soboty, kiedy nagrywamy tą naszą rozmowę, ze mną z izby nie skontaktował się absolutnie nikt.
Czyli zostawiono panią na pastwę losu, nie zareagowano na to, co, na ten bantustan, na to łamanie prawa, na te wszystkie rzeczy. Tylko zawsze ta izba reaguje właśnie, czy może być częścią tego wszystkiego.
Nie, bardzo nie chciałabym iść tak daleko. Ja czekam cały czas, wierzę w to, że może tutaj jakiś zator informacyjny powstał i moja izba jednak podjęła jakieś działanie, bo ja sobie nie wyobrażam sytuacji, kiedy bo nikt tak naprawdę nie miał postawionych zarzutów, tak? Nikt nie został aresztowany w związku z interwencją u 30 co najmniej osób Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zarzuty są o zdradę stanu, to są zbrodnie. Nie ma żadnych aresztowań. Ja powiem szczerze, że byłam bardzo zaskoczona, bo do mnie, do mieszkania przyjeżdża Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Po czym nie pofatygowali się do mojej kancelarii, gdzie tutaj teraz w tym momencie jesteśmy, tu nikogo nie było, tutaj leżą papiery, tu są papiery dotyczące Stowarzyszenia Bronimy Munduru, wersję papierową, ile są, bo ja zazwyczaj prowadzę wszystkie akta w formie wirtualnej, więc tak naprawdę wszystko to mają w komputerze, który mi zabrano. I tutaj do kancelarii się Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie pojawia, tak? Nic tutaj nie prowadzi żadnych czynności, natomiast znajduje się u mnie w domu, zabiera to, nie ma żadnej reakcji ze strony mojej izby, no gdzie po prostu to jest niewyobrażalne dla mnie, bo ja teraz nie wiem, co mam zrobić, skoro nie wiem w czyich rękach, a na pewno w niepowołanych rękach, bo na pewno pan prokurator nawet wojskowy z zakresu spraw karnych nie jest upoważniony do tego, żeby grzebać w umowach, w kontraktach, w sprawach sądowych, które ja prowadzę i nie ma żadnej reakcji ze strony mojej izby. Ja jestem absolutnie, totalnie skonsternowana tą sytuacją.
No dobrze, właśnie. <laughs> Jest pani terrorystką?
No tak nie za bardzo.
No właśnie, no, tak, albo...
Nie, nie jestem terrorystką, nie jestem wywrotowcem. Ja, <clears throat> jak ktoś zna moją działalność, wie, że ja namawiam do pokojowych rozwiązań, namawiam do jednoczenia się ludzi, do kierowania się zasadami. Mówię zawsze, że przysięgałam ochronę konstytucji, obowiązujących przepisów prawa i cały czas to robię. Przecież te wszystkie 50 wzorów pism, które Państwo dostaliście ode mnie przez te 3 lata, teraz tworzę kolejne pisma. Już jest ich w sumie chyba z 85 albo i 90. One wszystkie opierają się na obowiązujących przepisach naszego prawa, na polskiej konstytucji, na przepisach prawa międzynarodowego. No więc chyba moja działalność jest odwrotna do tego, co jest ewentualnie tutaj sugerowane, w czym mielibyśmy uczestniczyć. To jest absolutny absurd. Kto robi zamach stanu, spisek, ogłaszając się, publikując na Facebooku, na YouTubie, na swojej stronie internetowej? Jak trzeba daleko się posunąć albo jaką indolencją intelektualną się wykazywać, żeby zarzucać takim ludziom, że tutaj prowadzą jakiekolwiek działania, które by były naprawdę irracjonalne i sprzeczne z tymi metodami i instrumentami, którymi się posługujemy od 3 lat oficjalnie, publicznie, tak?
No jak to skomentować, że pośród tych 30 osób ABW weszło do osób, które nie są nawet związane z Bronimy Munduru, stowarzyszeniem, i tam były matki z dziećmi. To weszły i wchodzili ponoć oficerowie czy funkcjonariusze z długą bronią.
Słyszałam o tych przypadkach, aczkolwiek ja nie znam tych ludzi, nie wiem, czym oni się zajmują.
Mhm.
Z tej grupy, o której mi wiadomo, że mieli odwiedziny ABW, to jest Jakub Kuśpit, to jest Aleks Siergiej i to tak naprawdę jest wszystko. Ja nie wiem, kim są ci inni ludzie, ja nie miałam nigdy kontaktu. Jeżeli miałam, to na zasadzie, że jechałam na jakiś tam zjazd i występowałam jako prelegent, wtedy naprawdę przewijają się dziesiątki, setki ludzi wokół mnie. Ja nie jestem w stanie zapamiętać tych wszystkich ludzi, więc ja tego po prostu nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie.
Mhm. Okej.
Natomiast tutaj dla mnie równie oburzająca jest kwestia tego, jak znaczy dobrze potraktowano Aleksa Siergieja. To jest człowiek, który w Stowarzyszeniu Bronimy Mundury naprawdę pomaga ludziom. Teraz w tym momencie znajduje się w szpitalu trzech żołnierzy, którym miał pomagać, miał pisać pisma, oni mu zabrali wszystko. On nie ma nic, ci ludzie czekają na pomoc. To jest człowiek, który naprawdę zajmuje się przekazywaniem informacji, przekazywaniem tego, jak wygląda sytuacja, a przede wszystkim właśnie niesieniem pomocy ludziom. I to jest dla mnie skandal totalny, że zostawiono człowieka, który również jest dziennikarzem Rebel 24, gdzie jego informacje, materiały zawarte w komputerze również są objęte tajemnicą dziennikarską. Więc tutaj no, widać, że te działania, to co się stało bez zwolnienia przez pana prokuratora, czyli w momencie, kiedy mamy postanowienie o przeszukaniu, zarekwirowaniu, pan prokurator powinien zwolnić z tajemnicy zawodowej zarówno mnie jako radcę prawnego, tak samo Aleksa Siergieja jako dziennikarza, tak? Tutaj przecież prawo prasowe w tej materii jest bardzo jednoznaczne. Nic takiego się nie wydarzyło, czyli to jest absolutny zamach na wolność słowa, to jest absolutny zamach na zawód radcy prawnego, to jest absolutny zamach na nietykalność tutaj dziennikarską i tajemnicę dziennikarską. To, z czym mamy do czynienia, dla mnie to jest po prostu kolejny element tego, co widzieliśmy wcześniej w telewizji polskiej, tego, co widzimy w Sejmie. No i to jest coś niesamowitego i ja się zastanawiam, jak oni daleko są w stanie się jeszcze posunąć. I skoro naprawdę ta akcja jest taka ważna, dlaczego nikt nie przyjechał do mnie do kancelarii, żeby zabrać akta?
Na koniec jakieś słowa podsumowania tego wszystkiego, to mówi Pani, że będzie eskalować. Czy jesteśmy w stanie w tym momencie sobie wyobrazić, do jakiego momentu?
No, jak widać, ułańska fantazja tych, którzy nam przysłali ABW do domów o 6 rano, raczej jest nieograniczona, więc myślę, że na pewno nie będziemy się nudzili. Natomiast ja bym bardzo chciała, żebyście Państwo sobie uzmysłowili jedno, bo ja wiem, że bardzo często się mówi o tym, że ludzie są zmęczeni, dlatego przestają działać, przestają bronić swoich praw, więc no, ja tutaj chciałabym, żebyście Państwo sobie zdali sprawę z tego, że im właśnie o to chodzi. Jeżeli chcesz złowić ofiarę, to musisz ją zmęczyć. Jeżeli w tym momencie siadacie na laurach i mówicie, że wy już nic nie robicie, bo się zawiedliście albo że to nie działa, no to zostaliście rozegrani nie jak pionki szachów, ale jak pionki warcabów, bo dokładnie w tym kierunku to ma iść. Ja bardzo Was proszę, żebyście sobie uzmysłowili, że jeżeli mnie może, jako radcę prawnego, który ma tak naprawdę immunitet w ramach swojej czynności, którego obowiązuje tajemnica zawodowa, która jest święta i nienaruszalna i nietykalna, jeżeli mnie może coś takiego spotkać, to tym bardziej może spotkać Was. Obudźcie się proszę, zacznijcie z powrotem działać, zacznijcie egzekwować swoje prawa i nie zgadzajcie się na to, bo właśnie ta bezczynność To, że akceptujecie tego typu sytuacje i kończy się na lajkowaniu albo oburzeniu na Facebooku, powoduje, że oni się posuwają coraz dalej. Oni nie mogą nic zrobić bez naszego sprzeciwu, bez naszej zgody. Jeżeli zaczniemy się sprzeciwiać, mówić jasno, razem, wspólnie, że nam się to nie podoba i się na to nie zgadzamy, to oni będą się musieli cofnąć. I tu nie ma znaczenia, czy to jest PO, PiS, to jest dokładnie ta sama grupa, to są ludzie, którzy mają wypełnić pewne zadania. Jeżeli o tym wiemy, nie pozwólmy na to, działajmy razem i bardzo proszę, nie udawajcie po wyłączeniu tego materiału, że nic się nie stało i że nic nie musicie robić, że ktoś coś zrobi za was. Nie, nikt za was nic nie zrobi. To jest teraz ten moment, to jest ten najtrudniejszy teraz element i ważne jest, żebyśmy wszyscy stanęli razem i zaczęli egzekwować swoje prawa.